Gdy śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne paniąteczko, li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Sypcie się z nieba, śliczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Jak Państwo widzą, w każdej ze zwrotek tej pięknej starej kolendy, Gdy śliczna Panna, jest śpiew. I właśnie śpiew i instrumenty muzyczne są tematem naszej dzisiejszej gawędy. Śpiew pojawia się w treści bardzo wielu polskich kolęd i pastorałek. Występuje on w różnych kontekstach. Tak jak Państwo usłyszeli w czasie pierwszej zwrotki, to Matka Boska śpiewała dzieciątku. Śliczna Panna kołysała i z wielkim weselem tak jemu śpiewała. W drugiej zwrotce śpiewało wszystko stworzenie, wszystko, co Pan Bóg stworzył, czyli ludzie i zwierzęta. W trzeciej wręcz niebiescy duchowie. Bardzo często w polskich kolędach aniołowie śpiewają, jak na przykład jest w kolędzie Do szopy hej pasterze. W refrenie są takie słowa. Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu, kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Bardzo często oczywiście są pasterze, którzy śpiewają dzieciątku, jak w znanej kolędzie dzisiaj w Betlejem. W refrenie mamy słowa: anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Zdarza się, że śpiewa podmiot liryczny. Na przykład jest taka mało znana kolenda Skoczmyż do Betlejem i w szóstej oraz siódmej zwrotce mamy następujące słowa. Ja, nie mając co dać, bardzo ubolewam, ale go ucieszę, tylko mu zaśpiewam. Zaśpiewałem Panu, a ten się utulił i pod pierzyneczkę główkę swoją wtulił. Więc jak Państwo widzą, zarówno Matka Boska, jak i aniołowie, jak i pasterze, nawet święci śpiewają Panu Bogu. Jest taka kolenda W pole pasterze zaszli, która zaczyna się od słów śpiewają święci z nieba. Wątki muzyczne pojawiają się w polskich kolendach i pastorałkach nie tylko w postaci śpiewu, ale również w postaci instrumentów muzycznych. Proszę posłuchać pierwszej zwrotki znanej pastorałki Jam jest dudka. Jam jest dudka, czyli dudziarz. Osoba, która gra na dudach. Proszę posłuchać. Jam jest dudka Jezusa mojego, będę mu grał z serca uprzejmego. Graj dudka, graj panu, graj panu, graj. Graj dudka, graj panu, graj panu, graj. Zagram ci mu najpierwej w dudeczki, wy z nim chyżo skaczcie, panieneczki. Na piszczałce i na multaneczkach, na bandurce oraz na skrzypeczkach, na fujarze, arfie i cymbale, na organach i wdzięcznym regale, w szałamaje i w klawicymbały, aż dzieciątku nóżki będą drgały. Na puzonie, cytrze i wioli, niech się dziecię nacieszy do woli. Na klarnetach i do lutni zmierzę, w trąby, w kotły na wiwat uderzę. Przeczytałem wam sześć pierwszych zwrotek kolendy Jam jest dudka. No, jest to właściwie katalog różnych instrumentów muzycznych, takich, które są dla nas oczywiste, jak chociażby klarnet, puzon czy skrzypeczki, ale również takich, których nazwy nam niewiele mówią. No właśnie, i chciałbym opowiedzieć Państwu o tym, jakie instrumenty się najczęściej zdarzają w polskich kolendach i pastorałkach. W największej chyba liczbie pastorałek pojawiają się dudy, potem lira, multanki, skrzypce, fujarka i basy. Pojawiają się również inne instrumenty jak trąby, bębny, fagoty, oboje. Tu jest taka ciekawostka, że obój, który obecnie jest rzeczownikiem rodzaju męskiego, w tych kolędach polskich kilkakrotnie pojawia się w formie żeńskiej. Woś na swej oboi wielkie figle stroi. Czyli nie ten obój, tylko ta oboja. Proszę Państwa, zacznijmy może od, od tego najbardziej popularnego instrumentu, czyli od dud. Dudy y, mają w Polsce liczne nazwy. Nazywają się kozioł, koza, gajdy. Takie pasterskie, proste dudy również zwane są y, siesienkami. Natomiast pamiętajmy, żeby nie nazywać tego instrumentu kobzą. Bardzo często jest mylnie używana nazwa kobza. Kobza, proszę Państwa, to jest ukraiński ludowy instrument muzyczny strunowy, szarpany, a nie instrument dęty. Także to coś, na czym grają nasi górale, czy, czy Wielkopolanie, czy na Żywiecczyźnie, czy na Śląsku, instrument dęty, który napędza się za pomocą worka wypełnionego powietrzem, to są dudy, koza, kozioł albo gajdy, ale nie kobza. Zapamiętajcie to, mili Państwo. No właśnie, te dudy mają dwie formy. Z jednej strony takie bardziej popularne, szczególnie na, pod, na Podhalu, na Żywiecczyźnie, to są dudy, które mają worek, do którego to worka dudziarz przez ustnik wdmuchuje powietrze. Proszę spojrzeć na ilustrację, którą Państwo widzą na ekranie. To są właśnie takie dudy, gdzie za pomocą ust dudziarz dmucha, napełnia ten worek, natomiast przyciskając cały czas reguluje ciśnienie powietrza. Dudy mają co najmniej dwie piszczałki. Mają tę piszczałkę taką tutaj, która jest z przodu, na której dudziarz wygrywa melodię. To jest ta piszczałka zwana przebierką. I mają jedną albo więcej, zależnie od rodzaju dud, piszczałek burdonowych, czyli takich niskich, które właśnie wydają z siebie stały dźwięk, niezmienny. Taką burdonową piszczałkę w polskiej muzyce ludowej nazywa się bąkiem. Proszę spojrzeć na ilustrację na ekranie. Dudziarz przebierkę właśnie trzyma w rękach, natomiast obie piszczałki grają zawsze. Nie można wyłączyć jednej albo włączyć drugiej. Natomiast istnieje jeszcze drugi rodzaj tego instrumentu, szczególnie właśnie w Wielkopolsce czy, czy na Śląsku, gdzie są, gdzie nie ma tego, że dudziarz dmucha powietrze ustnikiem, tylko jest tutaj jeszcze druga taka, drugi taki woreczek, mieszek tak zwany, taka pompka i jedną ręką on tutaj reguluje powietrze grając, a drugą ręką, drugim ramieniem pompuje tak, żeby cały czas było odpowiednie ciśnienie w tym, w tym worku. Ten instrument ma taką przewagę nad dudami, które napełniamy dmuchając ustami, że dudziarz może jednocześnie grać i śpiewać, czego już nie może robić ten dudziarz, który napełnia worek ustami. Trzeba powiedzieć, że dudy są instrumentem bardzo popularnym, bardzo często używanym w muzyce ludowej. Kolejnym instrumentem bardzo często pojawiającym się w treści polskich kolęd jest lira. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skoczno dzieciąteczku na lirze. No właśnie, tutaj sprawa już nie jest taka jednoznaczna jak z dudami, ponieważ tak naprawdę lira to był starożytny instrument strunowy w starożytnej Grecji, atrybut Apollina. Według tej greckiej tradycji pierwotnie lira była skonstruowana tak, że za pudło rezonansowe służyła skorupa żółwia, z której były, do której były przymocowane dwa rogi koźle i dopiero tutaj była taka poprzeczka między tymi rogami i struny były napięte między poprzeczką a y, tym, tą skorupią żółwia. Proszę spojrzeć zresztą na ilustrację, tak symbolicznie ten instrument jest przedstawiany. Zresztą trzeba wspomnieć, że w sztuce starożytnej zdecydowana większość tych lir, które gdzieś tam na rzeźbach czy na ocalałych fragmentach malowidł, czy na wazach się pojawiają, to są jednak instrumenty zrobione z drewna, a nie takie liry, o których właśnie wspomniałem, jak to z mitologii jest przekaz, że one są ze skorupi żółwia i z kozich, i z kozich rogów. Natomiast jeżeli chodzi o te, ten polski folklor muzyczny, trzeba powiedzieć, że raczej chodzi tutaj nie o lirę jako jakiś konkretny instrument, a już na pewno nie o tę starożytną lirę Apollina, ale o jakiś bliżej niezdefiniowany instrument strunowy. W tym miejscu pozwolę sobie na drobną dygresję językową. Jak Państwo wiedzą, był taki bóg grecki, zresztą doskonały muzyk Apollo. Proszę zwrócić uwagę na to, żeby odmieniając tego Apollo nie mówić Apolla ani Apollona, tylko to jest Apollo, kogo, czego, Apollina. Taka jest właściwa odmiana tego imienia. Proszę o tym pamiętać.
Kolejnym instrumentem, który się często pojawia w treści polskich kolęd, są multanki. No ciekawe, kto z Państwa wie, co to są multanki. Nazwa pochodzi od krainy geograficznej Muntenia na terytorium dzisiejszej Rumunii, skąd na tereny Polski przybywali pasterze, dawniej zwani Wołochami. Natomiast oprócz tej nazwy multanki, która rozpowszechniła się w polskiej muzyce ludowej, do dzisiaj instrument ten nazywany jest za pomocą nazw pochodzących ze starożytności. Mianowicie najczęściej nazywany jest fletnią Pana, ale nie Pana, Pana Boga czy jakiegoś Pana, tylko bożka Pana, opiekuna pasterzy i trzód. Fletnia Pana albo syrinx czy syrynga. To też jest, też jest określenie wywodzące się z mitologii. No, te multanki to jest prosty instrument dęty złożony z szeregu równolegle do siebie przywiązanych piszczałek różnej długości, na którym po prostu można wygrywać różne melodie. Ten instrument również jest popularny we wszystkich kulturach. Kto z Państwa widział kiedyś popisy muzyków andyjskich, ten wie, że również w Ameryce Południowej ten instrument jest bardzo rozpowszechniony, a w dawnych epokach, w starożytności i w kulturach również prasłowiańskich ten instrument występował zarówno w formie instrumentu dłubanego w gałązkach, jak i również instrumentu zrobionego z kości zwierzęcych. Na ilustracji widzą Państwo rekonstrukcję dawnych polskich multanek wykonaną przez Marka Teśluka. No i ostatnim instrumentem, o którym chciałbym Państwu jeszcze coś powiedzieć, który często, bardzo często pojawia się w treści polskich kolęd i pastorałek, są basy, zwane również basetlą. No, to już jest instrument, który każdy z nas jakoś sobie wyobraża. Tak, jest to instrument smyczkowy, podobny do, do kontrabasu, czy nawet bardziej do wiolonczeli. Te basy mogą być różnie skonstruowane, albo mogą być dłubane w jednym kawałku drewna, one są prostsze, zazwyczaj mają dwie, trzy struny, albo klejone z płyt, również połączonych boczkami, tak jak to już się robi, robi w bardziej zaawansowanych instrumentach muzycznych. I te basy zazwyczaj mają trzy bądź cztery struny. Basy są nieodłącznym elementem większości kapel ludowych, także one nadają ten zarówno puls, jak i tę podstawę harmoniczną muzyce.
Spośród bardzo wielu instrumentów, które wymieniane są w treści polskich kolęd, chciałbym wymienić jeszcze takie jak skrzypce, fujarka, obój, róg, piszczałka, trąba. To są te, które się najczęściej pojawiają. Chciałbym powołać się jeszcze raz, podobnie jak to było w przypadku kolendy Jam jest Dudka, na kolendę zawierającą cały katalog instrumentów. Takich kolęd jest kilka, a chciałbym teraz zaśpiewać Państwu fragment osiemnastowiecznej kolendy Hej nam hej. Proszę posłuchać. Hej nam hej, hej nam hej, pastuszęta niebożęta z fujarkami, z piszczałkami, hej nam hej, hej nam hej. Trzody swoje opuszczają, do Betlejem pospieszają, walek w dudy, w kołobudy, Stach na rogu, chwała Bogu. Zaczynają grać wesoło, pląsają po szopie w koło, Matys stary gra bez miary, skrzypce stroi, ledwie stoi. A Maciek na drugiej stronie poczyna grać na puzonie. A ty mały graj w cymbały, a Ambroży spędzaj kozy. No i jeszcze w dalszych dwudziestu ponad zwrotkach pojawiają się różne, różne instrumenty, a na koniec ostatnia zwrotka powoduje, że pasterze muszą pójść do domu, bowiem nie każdy się Panu kłaniał, bo ich Józef powyganiał. Spać, spać chłopy, pójdźcie z szopy, dość już tego wesołego. Proszę Państwa, mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu tą gawędą trochę temat wykorzystania instrumentów muzycznych i śpiewu w treści polskich kolęd. Na koniec proszę posłuchać kolendy My też pastuszkowie w wykonaniu Grodziskiego Chóru Bogoria. Dziękuję za uwagę.
My też pastuszkowie, nie tylko królowie, na wozie, na wozie, na wozie, na wozie. Jadziemy z kapelą, niech nas rozweselą, na mrozie, na mrozie, na mrozie, na mrozie. Graj, mówi Jezus, Bartku swoje stój, dziecię, tylko was wystroje i smyczek, i smyczek. Graj, mówi Jezus, Bartku swoje stój, dziecię, tylko was wystroje i smyczek, i smyczek. Barto z sobą troska, że nie ma i woska na smyku, na smyku, na smyku, na smyku, a nie myśląc wiele, szast ogon kobyle do szyku, do szyku, do szyku, do szyku. Jak zacznie swoje Aż Jezus paluszkami łaje, powoli, powoli. Jak zarznie swoje szałamaje, aż Jezus paluszkami łaje, powoli, powoli.